Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak to jest żyć na planecie najbliższej Słońcu? Merkury, choć mały i na pierwszy rzut oka niepozorny, to prawdziwy ekstremista Układu Słonecznego. Gorący, zimny, tajemniczy. To planeta pełna kontrastów i zagadek, które wciąż fascynują naukowców. Przygotujcie się na podróż bliżej Słońca, niż większość z nas może sobie wyobrazić. Merkury to najmniejsza planeta naszego układu, o średnicy blisko pięć tysięcy kilometrów. Mniejsza nawet od Ganimedesa, największego księżyca Jowisza. Ale nie dajcie się zwieść jego rozmiarom. To planeta, której wnętrze skrywa gigantyczne żelazne jądro, zajmujące aż siedemdziesiąt pięć procent objętości. Dzięki temu Merkury jest niezwykle gęsty, jeden z najgęstszych obiektów w Układzie Słonecznym. Drugi najgęstszy obiekt Układu Słonecznego po Ziemi. Co ciekawe, mimo tak dużego jądra, pole magnetyczne tej planety jest słabe i osobliwe. Temperatura na Merkurym to prawdziwy test dla wytrzymałości. W ciągu dnia blask Słońca rozgrzewa powierzchnię planety do niesamowitych czterystu trzydziestu stopni Celsjusza. Ale nocą, gdy Merkury odwraca się od swojej gwiazdy, temperatura dramatycznie spada do minus stu osiemdziesięciu stopni. To największe wahania temperatury w całym Układzie Słonecznym. Jak to możliwe? Merkury prawie nie posiada atmosfery, która mogłaby działać jak izolator, zatrzymując ciepło i ograniczając ochłodzenie. Najcieńsza atmosfera w Układzie Słonecznym oznacza także, że powierzchnia Merkurego jest bezlitosna. Usiana jest tysiącami kraterów, które powstały w wyniku zderzeń z meteorytami miliardy lat temu. Największy z nich, basen Caloris, ma średnicę około tysiąc pięćset kilometrów. Tak dużą, że zmieściłaby się w nim cała Polska. W czasie formowania się tego gigantycznego krateru uderzenie było tak potężne, że po przeciwnej stronie planety pojawiły się chaotyczne góry, wybrzuszenia powstałe w wyniku fali uderzeniowej. Ale to nie wszystko. Na Merkurym odkryto również lód. Jak to możliwe na planecie tak bliskiej Słońca? Okazuje się, że na jego biegunach znajdują się kraterowe obszary wiecznego cienia. Słońce nigdy tam nie dociera, a temperatury są na tyle niskie, że mogą zachować wodę w postaci lodu. To jedno z największych zaskoczeń związanych z tą planetą. Dowód na to, że nawet w najbardziej nieprzyjaznych warunkach mogą kryć się tajemnice. Czy wiecie, że Merkury jest mistrzem w pokonywaniu dystansu wokół Słońca? Na Merkurym jeden pełny obrót wokół Słońca zajmuje osiemdziesiąt osiem dni ziemskich, natomiast obrót wokół własnej osi trwa pięćdziesiąt osiem dni. Powolna rotacja tej planety jest wynikiem silnego wpływu grawitacyjnego Słońca. Jednak ze względu na szybkie tempo orbitalne Merkurego, okres od jednego wschodu Słońca do kolejnego wynosi aż sto siedemdziesiąt sześć ziemskich dni.
Oznacza to, że doba słoneczna na Merkurym jest dłuższa niż jego rok. Warto też wiedzieć, że Merkury to świadek historii Układu Słonecznego. Jest jedną z planet skalistych, podobnie jak Ziemia, Mars i Wenus, ale jako jedyny ma wyraźne oznaki kurczenia się. Jego powierzchnia pokryta jest ogromnymi uskokami, które powstały, gdy planeta marszczyła się podczas stygnięcia wnętrza. Wyobraźcie sobie, jak olbrzymie siły działały na skorupę planety, aby stworzyć tak dramatyczne deformacje. W eksploracji Merkurego ludzkość nie miała łatwego zadania. Dotarły tam tylko dwie misje kosmiczne. Mariner dziesięć w latach siedemdziesiątych i Messenger, który zakończył swoją misję w dwa tysiące piętnastym roku. Ale na tym nie koniec. Już teraz sonda BepiColombo zmierza w stronę planety, by dostarczyć nam jeszcze więcej odpowiedzi. Czy znajdzie dowody na to, jak Merkury zyskał swoje ogromne jądro? A może odkryje coś, o czym nawet nie śniliśmy? Merkury to fascynujące miejsce, nie jest tak spektakularny jak pierścienie Saturna, czy tak pełen potencjału jak Mars, ale w prostocie i ekstremalności tkwi jego piękno. To planeta, która pokazuje, jak różnorodny i nieprzewidywalny jest nasz Układ Słoneczny. Gdy spojrzycie na nocne niebo, pamiętajcie, gdzieś tam w ogniu słońca krąży mała, ale niezłomna planeta, Merkury, pierwszy przystanek od naszej gwiazdy.